Hej, z tej strony chukel, witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Tym razem przygotowałem dla was przewodnik po żywiole Pyro. Będzie to taki film, w którym przedstawię wam ten żywioł w pigułce. Po tym filmie będziecie wiedzieli chyba wszystko, co na ten moment wiemy o tym żywiole. Przedstawię tutaj lore, y, team compy, postacie, no i oczywiście najważniejsze, czyli chyba reakcje, które są z tym żywiołem. Jeśli film się dobrze przyjmie, to z chęcią zrobię więcej tego typu materiałów, tylko z innymi żywi- żywiołami. Więc jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, zachęcam was, aby zostawić lajka, suba i może jakiś komentarz. Was to nic nie kosztuje, a mnie to naprawdę motywuje do tworzenia lepszych filmów. I nie przedłużając, możemy już przejść do materiału. Na początku opowiem wam trochę o lore tego żywiołu. Jeśli nie interesuje was to, możecie przewinąć dalej na timestampach do bardziej gameplayowych tematów, ale zachęcam do zostania. Archonem Pyro najprawdopodobniej jest Murata. Mówię najprawdopodobniej, ponieważ wiemy o tej postaci bardzo mało. Jedyne źródło informacji o Muracie to komiksy o Ventim. Jest ona znana jako Bóg Wojny lub Pani Ognia. Wspominane są też osoby opisywane jako dzieci Muraty, które zostały pobłogosławione przez nią, mają ogniście czerwone włosy i wytrzymałe ciała. Imię Muraty może być nawiązaniem do postaci z innej gry HoYoverse. Mowa tu o Muracie Himeko z Honkai Impact The Third. Regionem Pyro jest oczywiście Natlan. Jest on położony najprawdopodobniej blisko sumeryjskiej pustyni. Zamieszkują go różne plemiona, a każde z nich rządzi się innymi zasadami. Będziemy mieli okazję zwiedzić ten region w piątym akcie Archon Questa, czyli po wydarzeniach z niedawno wydanego Fontaine. Znamy jedynie trzy postacie pochodzące z tego regionu. Iansan, małą dziewczynkę, którą mogliśmy zobaczyć w filmie promującym Archon Questy w Genshinie, Muratę, czyli wcześniej wspominaną boginię Pyro, i Vanessę, jedno z dzieci Muraty, które odegrało ważną rolę w historii Mondstadtu. Podobno pod koniec życia wstąpiła do Celestii i przybrała formę sokoła. Została ona jednym z czterech bytów stworzonych przez Ventiego w celu bronienia Mondstadtu, Sokołem Zachodu. Niestety o Natlanie też nie mamy za dużo informacji. Mam nadzieję, że wraz z fabułą Fontaine dowiemy się trochę więcej o tym regionie. Kiedy mamy lore za sobą, możemy przejść do postaci. Aktualnie w grze mamy dwanaście postaci władających żywiołem Pyro. sześć pięciogwiazdkowych, czyli Klee, Yoimię, Deję, Hu Tao, Diluca, Lyney'a. I sześć czterogwiazdkowych, czyli Bennetta, Amber, Thomę, Xiangling, Xinyan i Yanfei. Teraz przygotowałem dla was trochę statystyk, więc w postaciach Pyro mamy trzy postacie używające łuku, o dziwo, tylko jedną walczącą mieczem, trzy władające Claymorem, Trzy postacie walczące włócznią, dwie używające Catalysta. W Pyro mamy cztery postacie z Mondstadtu, cztery postacie z Liyue, dwie z Inazumy i po jednej z Sumeru i Fontaine. Nie powiem, jest to dosyć zabawne, że przez ten cały czas Sumeru dostało tylko jedną Pyro postać, a już na samym początku Fontaine dostaliśmy Lyney'a. Mamy też osiem postaci żeńskich i cztery postacie męskie. Najnowsza postać Pyro, Pyro to już wcześniej wspominany Lyney, za to najstarszą postacią jest chyba Amber. Main D P S-y to Hu Tao, Yoimiya, Klee, Yanfei, Lyney i Diluc. Za to sub D P S-y to Xiangling, Amber i Dehya. W żywiole Pyro supportem to Bennett, Thoma i Xinyan. Z tych wszystkich postaci według mnie najlepszy to Yoimiya, Hu Tao, Xiangling, no i oczywiście Bennett. Za to nie polecałbym wam używania Xinyan i Amber. Te postacie nie chwalą się za dużą mocą i raczej nikt z nimi nie gra. Chciałbym jeszcze tylko zaznaczyć, że Lyney jest dla mnie bardzo nową postacią i nie mogłem go ocenić, więc weźcie pod uwagę, że może on być w kategorii najlepszych, ale też najgorszych. Lecz wydaje mi się, że prędzej mu do bycia w najlepszych niż najgorszych. Nawet nie wiem, czy poprawnie wymawiam jego imię, więc jeśli źle to robię, to możecie mnie poprawić w komentarzach i za to przepraszam. Przejdźmy teraz do zdecydowanie najbardziej skomplikowanej części tego filmu, czyli reakcji. Pyro ma siedem reakcji, a pierwszą, jaką omówimy, będzie to Overload. Jest to połączenie Pyro i Elektro. Wywołuje ono wybuch, który zada przeciwnikom obrażenia obszarowe i ich odrzuci. Drużyna, która dobrze wykorzystuje tą reakcję, to na przykład Raiden albo Keqing razem z Xiangling, Kazuhą i Bennettem. Następna reakcja to Vaporize, czyli użycie Pyro, kiedy na przeciwniku jest już Hydro. Te połączenie zwiększy obrażenia ataku Pyro o półtora. Ważnym elementem, o którym trzeba wspomnieć, jest to, że aby poprawnie wykorzystać tą reakcję, musimy uderzyć przeciwnika Pyro, kiedy na nim jest już Hydro, a nie na odwrót. W przeciwnym razie wzmocnimy atak Hydro zamiast Pyro. Popularne drużyny korzystające z Vaporize'a to Hu Tao, Yelan albo Xingqiu, Zhongli i Kazuha. Lub podobna drużyna Yoimiya, Yelan albo Xingqiu, Yunjin i Zhongli. Kolejna reakcja to Melt, czyli nałożenie Pyro na Cryo. Te połączenie podwoi obrażenia ataku Pyro. W tej reakcji jest podobnie jak w Vaporize. Aby zadziałała tak jak chcemy, musimy nałożyć Pyro na Cryo, a nie Cryo na Pyro. Osobiście bardzo lubię korzystać z tej reakcji w teamie Ganyu, Xiangling, Zhongli i Bennett. Następnie mamy Swirla, który działa prawie tak samo w połączeniu z innymi żywiołami. Kiedy użyjemy Anemo na przeciwnika z Pyro na sobie, powstanie mały wybuch, zadający obrażenia obszarowe. Przy okazji Pyro zostanie rozproszone na innych przeciwników nieopodal. W tym przypadku najpierw musimy nałożyć Pyro, a dopiero później Anemo. Wynika to z tego, że nie da się bezpośrednio nałożyć Anemo na przeciwników. Ta reakcja jest bardziej supportująca i raczej nie buduje się drużyn pod nią. Swirla często używa się, ponieważ może on nam pomóc w nakładaniu żywiołu na przeciwnika. Też postacie Anemo są bardzo uniwersalne i mogą pasować do praktycznie każdego teamu. Więc jak nie wiecie, co dać jako czwartą postać do drużyny, najlepiej dać coś Anemo. Dalej jest Crystallize. Crystallize to po prostu Crystallize. Kiedy użyjemy Geo na przeciwnika z Pyro na sobie, wypadnie mały kryształ, który da nam małą tarczę na Pyro ataki. W tym wypadku jest tak samo jak ze Swirlem. Trzeba użyć Geo na postać z Pyro na sobie, bo Geo nie może być bezpośrednio nałożone na przeciwnika. Lecz rzecz, która różni Swirla i Crystallize, jest to, że Crystallize jest useless. Ta reakcja to bardziej ciekawostka niż coś, czego by się dużo używało na co dzień. Kiedy chce się dostać tarczę, używa się postaci shieldującej, a nie Crystallize'a. W dodatku Crystallize z Pyro broni nas tylko przed atakami Pyro, więc jak walczymy z przeciwnikiem jakiegokolwiek innego żywiołu, ta tarcza prawdopodobnie nic nie będzie robić. Teamy, w których używa się Crystallize'a, to nie ma ich. Nie budujcie drużyn pod tą reakcję, proszę. Teraz mamy pierwszą reakcję z Dendro, czyli Burning. Gdy użyjemy Dendro na Pyro lub Pyro na Dendro, na przeciwnika podpalamy pod nim obszar. Ten obszar będzie zadawać obrażenia przeciwnikom, którzy na nim są. Ta reakcja raczej nie jest mega użyteczna, chyba jest to jedna z najgorszych reakcji z Dendro. O wiele lepszą opcją jest Burgeon, o którym powiem zaraz. Ta reakcja może być szczególnie przyjemna, kiedy użyjemy ją w open worldzie, w miejscu, gdzie jest dużo trawy. W tym momencie będziemy mogli podpalić wszystko dookoła, to może być nawet spektakularne. Tylko trzeba uważać, bo podpalona trawa zadaje obrażenia też nam. Nigdy nie używałem tej reakcji świadomie i nigdy nie robiłem z nią żadnych drużyn, ale wyczytałem, że można używać teamu Nahida, Zhongli, Kazuha, Dehya.
Ostatnia reakcja z Pyro to Burgeon. Wspominałem o niej przed chwilą. Działa ona w trochę inny sposób niż poprzednie reakcje, ponieważ wykorzystuje mechanikę nasion dendro. Aby je stworzyć, najpierw trzeba użyć dendro na hydro lub odwrotnie. Kiedy to zrobimy, pojawi się zielone nasiono. Kiedy użyjemy na nie Pyro, od razu wybuchnie i zada dendro obrażenia obszarowe. W tym wypadku można użyć wielu postaci, ponieważ aby zaktywować tą reakcję, potrzebujemy aż trzech osobnych żywiołów w drużynie: Pyro, Dendro i Hydro. Przykładem takiej drużyny jest Scaramouche, Yelan, Nahida i Thoma. Szczególnie ta ostatnia postać jest często używana w drużynach Burgeon, ponieważ dobrze nakłada Pyro off field. Jeśli nie mamy Thomy, dobrym zamiennikiem będzie też Xiangling. I to by było już na tyle. Jeśli wam się spodobało, możecie oczywiście zostawić lajka, suba i komentarz. A dla osób, które chcą mnie śledzić też na innych mediach społecznościowych, mam też Twittera, A K A Xa. Więc jeśli macie Twittera, możecie mnie tam zafollowować. I mam jeszcze jedno pytanie, bo jestem ciekawy, czy chcielibyście na kanale jakieś filmy z Lore Genshina. Nie ukrywam, że segment z Lore Pyro mi się robiło naprawdę przyjemnie i jestem ciekawy, czy są tutaj jakieś osoby, których też to interesuje, czy raczej wolicie po prostu materiały stricte gameplayowe. Byłbym bardzo wdzięczny, gdybyście, em, odpowiedzieli w komentarzach i dziękuję za oglądanie. Zapraszam na kolejne filmy. No i cześć.